Zawsze chwytam się tego okna, kiedy wychylam się przez nie. Całkiem mnie zdezorientowałaś. Całkiem mnie zdezorientowałaś.
Baristka ledwo ucieka z rąk mężczyzny, który próbował wyciągnąć ją przez okno drive-thru.
Cholerny Clintborn, mam zająć się tą listą? Sięgam dalej, by to złapać, a on chwyta mnie za ramię i próbuje wyciągnąć przez to cholerne okno. Próbuje wyciągnąć mnie przez to cholerne okno.
Analizujemy szokujące momenty zarejestrowane kamerą. A także posłuchaj, co ma do powiedzenia rzekomy porywacz, który twierdził, że to wszystko było nieporozumieniem.
Sięgnąłem do środka, a potem pamiętam, że otworzyłem oczy i w momencie, gdy ona powiedziała pomocy, puściłem i po prostu przestałem. Puściłem i to wszystko.
Dziękujemy, że byliście z nami w Law and Crime. Jestem Elżbieta Milner. Ofiara miała ślady na nadgarstku, ramieniu i rękach. Chociaż domniemany porywacz przyznał się do incydentu, został mimo to zwolniony z aresztu. Jezu.
Próbował mnie wyciągnąć przez okno?
Większość osób odwiedzających Ladybug Bikini Espresso przychodzi zapewne po kawę podawaną przez kobiety w bikini. Według mediów społecznościowych firma oferuje dziewczyny w bikini serwujące gorącą kawę. To jednak nie usprawiedliwia wydarzeń z osiemnastego sierpnia. To wtedy baristka pracowała na nocnej zmianie, gdy do okienka drive-thru podszedł mężczyzna i rzekomo próbował wciągnąć ją do swojego samochodu. Na nagraniu widać, jak podpisuje paragon za smoothie i oddaje go baristce. Ona podaje mężczyźnie napój i paragon. W kilka sekund wziął napój i złapał ją za prawe ramię, gdy ta lewą ręką próbowała się uwolnić. On dalej próbował szarpać jej ubranie, ale uciekła, zatrzasnęła okno drive-thru i odjechał. Już po zdarzeniu widać było, jak bardzo była wstrząśnięta. Od razu zadzwoniła na policję, która szybko przyjechała.
Clintborn, naprawdę chcesz, żebym była na tej liście? Więc wyciągam się trochę dalej, żeby to złapać, a on chwyta mnie za ramię i próbuje wyciągnąć mnie przez to pieprzone okno. Próbował wyciągnąć mnie przez to pieprzone okno. Złapałam się tego i zaczęłam krzyczeć, a wtedy on... Rozerwał mi cały palec, a ja zamknęłam okno i zadzwoniłam na policję. Tak, złapał mnie za to ramię i...
Znasz go.
Nie, zapłacił kartą kredytową, był klientem.
Chociaż mężczyzna odjechał zaraz potem, zostawił po sobie wskazówki, takie jak podpisany paragon z karty kredytowej z jego prawdziwym imieniem i nazwiskiem.
Czy na jego karcie jest imię lub coś?
Tutaj. Czy on się w ogóle przejmuje? Nie wiem, czy to jest skradziona karta kredytowa, był w...
W ścianie T C, prawda?
Taksi on...
T C dwa.
Było takie szare jak przestrzeń, taki kolor bez wymiaru, albo...
Metaliczny, no cokolwiek.
Nie mogłam zapamiętać tablicy rejestracyjnej, bo byłam zbyt zajęta wkurzaniem się.
Widziałeś, która...
Stronę poszedł tamtędy, a potem poszłam zadzwonić na policję. Okej.
Gratulacje.
Nie wiem, czy mamy te informacje, no ale pojechał na południe autostradą P A C. I wygląda na to, że co najmniej będziemy mieli wystarczająco na cztery napaści.
Gdy byłam na haju, naprawdę mi pomogli.
Możesz poszukać tego nazwiska w Globalu? Proszę, widziałeś już tego faceta?
Nie, nigdy wcześniej go nie widziałam. Nigdy, przenigdy. Dobrze, nigdy. Pierwszy raz.
Wiem, że opisałaś go dyspozytorowi przez telefon, ale jak wyglądał?
Był taki ledwo latynoski, bardzo, bardzo biały facet z niebieską bandaną na głowie i w niebieskiej, takiej jaskrawo niebieskiej koszulce Dodgersów. Żartowałam, zapytałam, naprawdę twój ulubiony kolor to niebieski? I jeszcze miał na sobie wzorzyste, podrabiane dżinsy Louis Vuitton. Takie niebieskie dżinsy z podrabianym logo projektanta na całych spodniach.
Czy ktoś jeszcze był z nim w samochodzie?
Nie jest sam.
Okej. Okej. Wspominał coś? Na przykład jak długo tu był?
Był tutaj przez, no nie wiem, przygotowywałam mu drinka przez jakieś dwie, trzy, może cztery minuty. Rozmawiałam z nim jak z każdym innym klientem, wiesz. Co porabiasz?
Czy było jeszcze coś w tej rozmowie, o czym...
Nie, powiedziałam chyba wtedy, jak szłam, zapytałam, masz już dość, bo bracie, zachowujesz się głupio. On mówi tak trochę, a potem brat próbuje mnie wyciągnąć przez okno.
Okej. Widzę czerwone ślady.
Na twoim nadgarstku, całe moje ramię.
Moje ramię. W mojej pachwinie. Bracie próbował mnie wyciągnąć przez okno.
Wezmę aparat i zrobimy zdjęcia twoich śladów oraz innych rzeczy. Dalej będziemy go tu szukać.
Widzisz swój nadgarstek tutaj?
Lustro po zewnętrznej stronie ręki. Dobrze. Czy czujesz tutaj jeszcze coś innego na sobie?
Nad moim ramieniem.
Dobrze. Zakładam, że twoje ramię było po prostu szarpane przeciwko...
Właśnie tutaj. Zawsze chwytam to okno, kiedy idę je wyczyścić. To mnie naprawdę załatwiło. On mnie tak załatwił?
Dobra. Kiedy...
Kiedy one wreszcie znajdą równowagę? O Boże!
One są cholernie głupie. Dostaję tylko kartę kredytową, nawet nie gotówkę. Szczerze mówiąc, szefowi to pewnie zupełnie obojętne. Mogę?
Zapytać. Ja.
Wiedziałam, że to się stało o dwie dwadzieścia i wszystkie moje kamery teraz działają i wtedy też działały, więc nie wiem. Mogę zapytać. Prawie zostałam wyciągnięta przez okno.
Tak, wiem, że w przeszłości z różnymi sprawami tutaj ktokolwiek jest twoim szefem, nie był zbyt skory, żeby od razu dostać to nagranie. Zakładam, że teraz jest podobnie. Okej, dobrze. Jak on się nazywa?
Ale coś tam... Nie wiem.
W porządku. O której kończysz dziś pracę?
Do czwartej.
Okej. Dobrze, więc jeśli go znajdziemy, to wrócimy. Zabierzemy cię.
Proszę o egzekucję na miejscu.
Poczekaj.
Co do licha.
Moja kamera nagrywa. Powiem nie, nie możemy.
Tego zrobić?
Ale mam nadzieję, że będziemy w stanie go zidentyfikować, dobrze? Przyniosę ci sprawę, Summer. Wychodzimy.
Policjanci znaleźli dziewiętnastolatka kilka dni później i został on doprowadzony na przesłuchanie.
Będziesz mój?
Przesłuchanie przez policję miało normalny przebieg, uprzejmości i odczytanie praw Mirandy. Potem przyszła kolej na wersję Ezechiela dotyczącą tego, co doprowadziło do wydarzeń tamtej nocy.
Co się stało? Nie.
Jestem tuż przed. Wiesz, o co chodzi? Muszę poprosić o adwokata, ale pomyślałem, że wy już widzieliście. Szczerze mówiąc, jedyne co naprawdę, byłem wtedy kompletnie rozbity. Piłem. Byłem, uch, byłem naćpany. Byłem wszystkim naraz. Pamiętam, że wtedy coś straciłem. Straciłem wtedy tysiaka. Pamiętam, że byłem wściekły. Piłem. I, uch, miałem swoje... Byłą, ale, uch, właśnie się rozstaliśmy, więc byłem w smutnym momencie. Pamiętam tylko, że byłem kompletnie pijany. Reszty prawie nie pamiętam. Pamiętam, że piłem i... Um, skończyłem tam. I wszystko, co pamiętam, to, że zadała mi pytanie, a potem uch, sięgnąłem ręką. I uch, pamiętam, jak otworzyłem oczy. I w momencie, gdy powiedziała pomóż, puściłem, po prostu przestałem. Puściłem ją, odłożyłem rzecz i to wszystko. Szczerze mówiąc, byłem wtedy naprawdę bardzo pijany.
Paliłem wszystko. I tamtej nocy po prostu, nie wiem, to był błąd. Szczerze mówiąc, nie chciałem tego zrobić. To nie jestem ja. Obiecuję. To było po prostu coś, co się wydarzyło w tamtym momencie. Żałuję, że tak się stało, wiesz. To był błąd i nie pamiętam wszystkiego. Pamiętam, że byłem zły. Piłem, straciłem tysiąc i byłem po prostu zdenerwowany. Nie wiem, pamiętam tylko, że sięgnąłem, potem zobaczyłem, a ona powiedziała: puść to wszystko. Odeszła, to wszystko.
Czy byłaś tam wcześniej?
Hmm, może raz wcześniej. To było dawno temu. Nie bywałam tam regularnie ani nic takiego.
Tak, pamiętasz, co zamówiłeś?
Zawsze wybieram koktajl truskawkowy. Nigdy nic innego. Zawsze wybieram koktajl truskawkowy, co potwierdziło się, gdy rano znalazłem go w swoim samochodzie. Co ty?
Masz na myśli?
Na przykład koktajl truskawkowy był w moim samochodzie.
Jak pojemnik?
Tak, nie. Chodzi o napój. Nigdy go nie skończyłem. Nawet go nie wypiłem.
Co cię tak rozzłościło?
To jest tysiąc.
Więc straciłeś tysiąc.
Straciłem tysiąc i byłem bardzo smutny oraz zdenerwowany. Moja była. Przechodziliśmy przez różne rzeczy i czułem się samotny. Wiem, że po prostu piłem i paliłem. Miałem takie przebłyski i po prostu pamiętam. Pamiętam, że tam byłem. Pamiętam, że tam poszedłem. A potem pamiętam, że w pewnych momentach ona zadała mi jakieś pytanie. Jakoś tak, jakbym był zamroczony czy coś w tym stylu. I powiedziałem tak. A potem pamiętam, jak sięgnąłem po Vivi, złapałem ją, ona powiedziała pomocy. W momencie, gdy powiedziała pomocy, puściłem ją i wyszedłem. Nie eskalowałem niczego ani nic nie zrobiłem. Po prostu nie byłem w odpowiednim stanie umysłu. Naprawdę mi przykro. To był po prostu błąd.
Jak przegrałaś tysiąc na hazardzie?
Nie, nie na hazardzie. Miałem przy sobie tysiąc i byłem pijany. Pamiętam, że upuściłem portfel. Zgubiłem też kluczyk do pracy, więc musiałem go wymienić. Straciłem też jakieś paragony z portfela tej nocy i byłem po prostu wkurzony. Więc dosłownie. Nie wiem, byłem pijany. To była zła noc. Przepraszam.
Mówisz, że palisz marihuanę.
Tak, więc...
Byłaś pijana i na haju.
Tak. To po prostu była zła noc.
Byłaś zła na baristę? Nie.
Nie, po prostu pamiętam, że byłem zły z powodu tej całej sytuacji z moim byłym i tego, przez co przechodziliśmy, a potem poczułem się samotny i nie wiem. Pamiętam, nie wiem, nawet nie wiem. Pamiętam, że wracałem do domu i...
Skończyłem tam. Zobaczyłem to miejsce i wtedy wszystko się wydarzyło. I po prostu, po prostu pamiętam, że odpuściłem i po prostu jechałem. Niczego nie chcę. Po prostu odpuściłem, odjechałem i to wszystko.
Ezechiel twierdził, że nie chciał skrzywdzić baristy, tłumacząc to złym stanem umysłu podczas pobytu na drive-thru.
Wygląda na spontaniczną decyzję, prawda? Po prostu się stało.
Tak, i ja nawet nie pamiętałem wszystkiego. Pamiętam, że tam byłem i pamiętam, że to się wydarzyło, ale nawet nie pamiętam wszystkiego. Szczerze mówiąc, byłem pijany, piłem alkohol, paliłem i nie byłem w najlepszym stanie, wiesz? Rozumiem, że to nie jest najlepsza wymówka, ale naprawdę jest mi przykro. I ja... Ja nawet nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam, żebym miał taki zamiar. To się po prostu stało. Nie wiem, czemu to zrobiłem. I naprawdę obiecuję ci, nie jestem takim człowiekiem, ale po prostu bardzo mi przykro. Naprawdę tak jest.
Jak myślisz, co byś zrobił, gdybyś przeciągnął ją przez okno?
Obiecuję ci, że w tamtym momencie, wtedy, nawet nie, nawet nie pamiętam, żebym fizycznie ją tak złapał. Naprawdę obiecuję, że gdy się opamiętałem i usłyszałem jej krzyk pomocy, puściłem ją i odjechałem. Nic nie zrobiłem. Nie. Ja, naprawdę, nie. Po prostu pamiętam, przysięgam. To był okropny moment i nawet nie pamiętam szczerze, żebym miał jakiś powód, żeby to zrobić. Pamiętam tylko, że byłem pijany, byłem rozbity, byłem wściekły i to zrobiłem, a potem zobaczyłem, co robię, puściłem i po prostu odjechałem.
Dokąd pojechałeś po wyjeździe stamtąd?
Po prostu pojechałem do domu. Po prostu, po prostu pamiętam, że wróciłem do domu. Poszedłem spać i to właściwie wszystko.
Pamiętasz tę jazdę do domu?
Och tak, naprawdę, naprawdę wyraźnie to pamiętam. Pamiętam, jak próbowałem...
A pamiętasz, co zrobiłeś, kiedy wróciłeś do domu? Co zrobiłeś po powrocie do domu?
Pamiętam tylko, że poszedłem prosto do łóżka i to wszystko. Zasnąłem.
Okej, no ale pamiętasz to?
Ty... Tak, nie, nie. Pamiętam, że dotarłem do swojego pokoju.
Gdzie jest twój pokój? Gdzie znajduje się twój dom?
Na skraju
tysiąc siedemset osiem G Street.
tysiąc siedemset osiem G Street. Nie, to mój były dom.
Mój były dom.
Okej.
Jaki jest twój adres, gdzie mieszkasz?
Och, cóż, teraz mieszkałem u mojego brata. To jest tam, w Tacoma, tysiąc dziewięćset jedenaście Chesney. Mieszkałem u brata w tysiąc dziewięćset jedenaście na Chesney Road, Tacoma. Mieszkałem tam. Nie mieszkam u mojej mamy, więc...
Poszedłeś tamtej nocy na Chesney Road?
Tak, właśnie tam. Czy...
Twoja mama mieszka przy East K?
Tak.
trzydzieści sześć na East K, czy...
trzydzieści pięć.
Więc twoja była dziewczyna to dziewczyna, która mieszka na South G.
Tak.
I ona jeździ twoim drugim samochodem, twoim Murano?
Nie, to już nie mój samochód. Był.
Sorrento, przepraszam.
To był, był. Zamieniłem samochód, więc nie jest już na moje nazwisko. To nie jest mój samochód. Ale był moim samochodem. Został przepisany z mojego nazwiska, ale już nie jest na mnie.
Więcej, właściwie.
Był. Nadal jest na twoje nazwisko. Kiedy go sprzedałaś?
Zapłaciłem, mam wszystkie dokumenty. Och, to...
Może jeszcze nie zaktualizowano. Kiedy to zrobiłeś?
To było może z półtora miesiąca temu? Dwa tysiące? Dwa miesiące temu? Tak.
Zazwyczaj w ciągu czterdziestu pięciu dni.
Mam potencjał, to prawda, ale to nie tak.
To nie dlatego, tak.
Tak, nie, rozumiem, ale...
Byłeś tam, bo wróciłeś do domu byłej, gdy twój samochód stał kilka dni na ulicy.
Przez kilka dni...
Tak, potem. Przynajmniej jeden z nich.
Czekaj, czekaj, który? Czekaj, co masz na myśli?
Twój samochód, którym teraz jeździsz. Więc po tym incydencie na osiemnastego dwudziestego twoje auto było na South G Street.
Na. Tak.
Więc jednak wróciłeś do... To znaczy, to nie ma znaczenia, prawda? Działa.
To znaczy, jeśli tak, to mieliśmy chcieć porozmawiać. Przecież byliśmy otwarci na rozmowy o różnych sprawach.
Ile ona ma lat?
Ona ma dwadzieścia cztery lata.
Teraz. Dobrze, czy ona ma dziecko?
Ma trzyletnią córeczkę. O!
Ma trójkę dzieci, okej. Okej. Cóż, myślę, że to oczywiste. Naprawdę przestraszyłeś tę dziewczynę. To przecież jasne, prawda? Użyłeś karty kredytowej, karty debetowej ze swoim nazwiskiem, samochód jest zarejestrowany na ciebie, jesteś na nagraniu. Wygląda na to, że to był prawdopodobnie impuls, działanie albo coś zrobionego pod wpływem impulsu, ale wiesz, ta, ta dziewczyna.
Tak, rozumiem.
Jest druga trzydzieści w nocy, prawda?
Tak, rozumiem.
Lakewood to nie jest łatwe miasto.
Tak, rozumiem.
Nie jesteśmy tu, by cię potępiać w żaden sposób.
Sposób, wiesz, dla...
Przez długi czas próbowaliśmy się dowiedzieć, jakie było twoje, jakie było twoje zamierzenie.
Nie, nie, rozumiem. Nie wiem nawet, dlaczego tam się pojawiłem, ale byłem pijany, byłem zdenerwowany i nawet nie pamiętam, żebym na początku z nią rozmawiał. To był tylko moment. Mam tylko przebłyski. Byłem pijany. Paliłem, miałem już dość. Po prostu mówię szczerze. Po prostu taki byłem.
To ty?
Tak, to ja.
To twoje ramię z obecnym tatuażem. Zdjęcie jest z twojego Instagrama, prawda? Takie dopasowaliśmy. To oczywiście zdjęcie. Wygląda jak twoja prawa ręka, ale przez lustro jest odwrócone.
Gdzie wtedy byłeś? Gdzie piłeś lub spędzałeś czas?
Szczerze mówiąc, po prostu piłem. Byłem w swoim domu. Byłem w domu i piłem w swoim samochodzie. Po prostu byłem w odpowiednim stanie umysłu. Byłem przygnębiony, szczerze mówiąc. Czułem się smutny, wiesz, byłem w smutnym stanie. I po prostu trochę...
Jak wybrałeś ten stojak? Bo ten stojak w ogóle nie jest blisko twojego tyłka, to jest...
Trochę poza utartym szlakiem jak na ciebie.
To jedyny, który znam i zawsze jest otwarty.
Tej porze.
Nie, nie ma żadnego innego, dlatego wiedziałem.
Spędzasz czas w Lakewood?
Nie.
Tylko czasami tamtędy przejeżdżasz?
Nie, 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 nie. Wiedziałem, że zatrzymam się u baristy, ale wiedziałem, że to jedyny otwarty w tej okolicy. Dlatego tam nie poszedłem. Nie chodzę w tamte okolice, po prostu się tam wybrałem. Piłem. Byłem w odpowiednim stanie umysłu. To był tylko pomysł. Myślałem, że to dobre rozwiązanie.
Myślałeś, że w końcu przyjdziemy?
Nie jestem pewien. To znaczy, myślałem, wiesz, bo szczerze mówiąc obudziłem się następnego ranka i wiedziałem, co zrobiłem, ale czułem, że to nie byłem ja. Nie wiem. Bardzo mi przykro. I po prostu pomyślałem, że jeśli coś się stanie, to rozumiem, co zrobiłem. Wiesz, nie chciałem, naprawdę bardzo mi przykro. Rozumiem, co zrobiłem, więc powiedziałem, że jeśli coś się stanie...
Więc w tym momencie powiedziałeś, że przeszedłeś przez napad złości albo furii. Wydaje mi się, że powiedziałeś złość, nie furia, ale co ona zrobiła, żeby to wywołać? Powiedziała coś? Powiedziała coś, co cię uraziło? Powiedziała?
Nie, nie, nie. Byłem tam. Rozmawiałem z nią, ale czułem się, jakby mnie tam nie było. Jakby mój umysł... Byłem po prostu pijany i skupiałem się tylko na wszystkim, co no wiesz.
Co cię wywołało? Jaki był ten decydujący moment? Powiem ci, co się stało.
Tak. Ona...
Podała ci drinka. Wziąłeś go i rzuciłeś na ziemię.
Więc to jest...
Jakby kiedy podała ci drinka, to prawie tak, jakbyś w swojej głowie powiedział: okej, to koniec rozmowy. Kontakt się skończył. I po prostu, tak, po prostu. Rzuciłeś to, złapałeś ją. Próbowałeś ją pociągnąć, ale straciłeś uchwyt i sięgnąłeś po jej ramię. I udało jej się wyrwać, bo zablokowała kolana o blat. Ale musisz mi powiedzieć, co sprawiło, że tak szybko przeszedłeś od zera do stu.
Jestem szczery. Nie byłem w odpowiednim stanie umysłu. Nawet nie pamiętam całej rozmowy, którą miałem z tą kobietą. To była tylko chwila. Pamiętam, że czułem się nieobecny, jakby mój umysł był gdzie indziej. I po prostu nie wiem.
Pamiętam, że tam byłem i brałem drinka, potem pamiętam, że ją złapałem, a potem poprosiła o pomoc, więc ją puściłem i to wszystko. Nie, po prostu odjechałem. Nie wiem, bardzo mi przykro. Wiem. Pamiętam, jak wracałem do domu. Pamiętam, jak obudziłem się następnego ranka i pamiętałem, że to zrobiłem. Ale to były tylko takie przebłyski. Nie pamiętam. Bardzo mi przykro. To nie byłem ja. Mówię szczerze. I wiem, przepraszam. Jeśli się powtarzam, to po prostu przepraszam. To jest naprawdę szczere. Po prostu mówię prawdę. Byłem pijany i byłem kompletnie rozbity. Nie byłem w odpowiednim stanie umysłu. I wiedziałem, że to było jedyne miejsce otwarte o tej porze, więc piłem. Pomyślałem, że wpadnę tam na chwilę. I pamiętam, właściwie nawet nie pamiętam całej rozmowy. Poszedłem. Pamiętam rozkaz i jak wyciągnąłem do niej rękę, a potem kiedy się zatrzymała i powiedziała „pomóż”, puściłem i to było wszystko. To był koniec.
Kobieta była przerażona podczas ataku, ale Ezechiel był stanowczy. Nie nienawidzi kobiet i żałuje tego.
Byłeś zły na byłą, więc mogłeś to wyładować na tej dziewczynie.
Kiedy...
Może zobaczyłeś, że nigdzie się nie wybieram?
Och, możesz to powtórzyć ze mną? Więc...
Powiedziałeś, że byłeś zły i smutny. Miałeś całą gamę różnych emocji. Czy to możliwe, że kiedy tam dotarłeś, może wyładowałeś się na bariście?
Nie, nie sądzę. Myślę, że to były emocje, które długo w sobie gromadziłem, ponieważ tego dnia nie spotkałem byłej. Poszedłem do jej domu, a jej tam nie było, więc wyszedłem i pomyślałem, okej, już i tak przechodzimy przez trudny okres, więc rozumiem to. Wiesz, o co mi chodzi? Pomyślałem, że po prostu pozwolę jej robić swoje. I byłem... Przechodziłem przez to. Nie byłem w odpowiednim stanie umysłu. I wszystko wydarzyło się szybko. I po prostu nie wiem. Po prostu.
Jeśli mogę zapytać, jaki jest powód, dla którego ty i twoja dziewczyna albo była dziewczyna macie problemy?
Po prostu uświadomiliśmy sobie, że nie jesteśmy, że nie jesteśmy. Nie.
Nie pasujemy do siebie.
Nie, tak, my jesteśmy jak wiesz.
To też różnica pięciu lat, prawda?
Cztery lata z hakiem. Ona miała swoje sprawy i dzieci, więc staraliśmy się, żeby to działało, ale wiesz jak jest.
Jak długo byliście razem?
Około dziesięciu miesięcy.
Nie próbuję tego roztrząsać.
Z tobą. Nie, nie, nie. Próbuję.
Dać ci naszą pracę. Z naszej perspektywy, wiesz, te dziewczyny czy kobiety są bardzo, bardzo podatne na zagrożenia o dwie trzydzieści nad ranem. Oczywiście ich strój, praca i miejsce przebywania narażają je na kontakt z różnymi ludźmi przechodzącymi w pobliżu. I dlatego, kiedy to widzimy, musimy zakładać najgorsze.
Musimy myśleć, wiesz.
Czy planowałeś ją porwać, zabić lub napaść seksualnie?
Tak. Czy to...
Czy to wydarzyło się gdzie indziej? Mamy jakiś schemat, musieliśmy potraktować to poważnie.
Tak, nie, to ma sens. To ma sens.
Dlatego tak mocno się za to zabraliśmy.
Nie, to ma sens. Rozumiem. Rozumiem. Rozumiem, co wiesz, rozumiem. Jak mówiłem, naprawdę bardzo przepraszam. Byłem nawalony i, wiesz, nie pamiętam. To były tylko przebłyski. Żałuję tego i przepraszam. I to był moment, żałuję tego, wiesz.
Jasne.
Ezechiel został aresztowany i oskarżony o próbę porwania. Nie przyznał się do winy i później został zwolniony z aresztu za poręczeniem własnym. Baristka oświadczyła Fox trzynaście w Waszyngtonie, że była rozczarowana jego zwolnieniem. Napisała: szczerze mówiąc, bardzo denerwuje mnie, że jako młody i pierwszy raz łamiący prawo nie otrzymał kaucji ani aresztu domowego. Uważam, że mężczyznom stosującym przemoc wobec pracownic seksualnych powinno się doliczać dodatkowe zarzuty, bo często to właśnie nas wybierają na cel. Z tego, co zrozumiałam z jego wywiadu, był zdenerwowany problemami z dziewczyną i postanowił wyładować się na mnie, obcej osobie, która była dla niego miła i traktowała jak każdego klienta. Szczerze mówiąc, mam się dobrze. Nie doznałem fizycznej krzywdy i cieszę się, że to mnie spotkało, a nie kogoś bezbronnego. Szczerze mówiąc, jeśli popełnia takie akty przemocy w wieku dziewiętnastu lat, nie jestem pewna, że nie zrobi tego ponownie komuś, kto może nie mieć tyle szczęścia co ja. Nazwisko ofiary zostało utajnione dla prywatności. Internetowe rejestry wskazują, że rozprawa Ezekiela Guerrero odbędzie się dwudziestego szóstego września, a proces w listopadzie. Dziękujemy, że byliście z nami w Law and Crime. Nazywam się Elżbieta Milner.